Na początku był to tylko jeden lokal, później się to rozwinęło w sieć franczyzową. Aktualnie mamy około 40 punktów w sezonie, w których sprzedajemy nasze lody. Mam nadzieję, że będzie ich dużo więcej w przyszłości.
BOSKO ma już 9 lat, więc tak naprawdę to najpierw był pojedynczy lokal, potem otwieranie kolejnych lokali w Lublinie, potem rozwój na całą Polskę i to tak właśnie franczyzy w tej rejonie wschodniej Polski i północnej Polski. A teraz chcemy nawet stworzyć ofertę B2B.
Także było bardzo ciekawe to, jak wygląda struktura organizacji, jak wyglądają różne szczeble pracowników, niższy szczebel, wyższy. Także były różne działy, na przykład dział mobilnych sklepów, także dział, no po prostu sklepy, które są otwarte w mieście.
Taka współpraca między różnymi lokalami to dla mnie jest taki szok, że można tak po prostu to wszystko zorganizować i żeby to było właśnie takim jednym organizmem.
Zapraszamy studentów do odbycia praktyk w BOSKO. Oferujemy je w dziale HR, marketingu i księgowości. I tu chciałam jeszcze powiedzieć, że zapraszamy gorąco już od połowy marca, ponieważ wtedy już zaczyna się u nas gorący sezon i jest dużo pracy w każdym z tych działów. Taka osoba, która się u nas pojawi, zobaczy, jak wygląda nasza kultura organizacyjna, nasze biuro, ale też od podstaw pozna dokładnie wszystkie rzeczy, które się robi w tym dziale i myślę, że dostanie też trochę samodzielnych zadań.
Jak się robi wszystko z sercem, to wszystko wychodzi.